Cześć, widzowie, sorry, że tak, o tak późno.
No wiem. No cześć, cześć widzowie, sorry, że tak późno. Ale dostałem teraz informację z Ełku. Ten Waldek, co u niego mieszkałem, zmarł. Palikot, no. Wiecie, który na pewno. Dostałem właśnie telefon. Kumpel zadzwonił, się sąsiad jego zadzwonił, że Waldek zmarł. Ile dziś? Z godzinę temu. No tam te Ewelinki, nie Ewelinki, całe towarzystwo piane. Tam policja, jest prokurator, pogotowie. No, że widzicie. No i no ten, co nagrywa ich tam, też jest. No tam komedie się dzieje jak chuj. Już następny poszedł. Teraz tylko czekać następnego, bo wszyscy padają. Także to jest wiadomo z pierwszej ręki, nie? Bo do mnie ten Maciek zadzwonił, jest sąsiad, że zmarł Waldek dzisiaj. Ile? Pół dziesiątej chyba było, nie? Jakoś pół dziesiątej było. Sorry, że tak późno, ale dzwonię, znaczy dzwonię, mówię dla was, nie? Żebyście wiedzieli. To wiadomo, z pierwszej ręki. Także trzymajcie się.